Siema widzowie. Wczoraj był czwartek, więc Rockstar dodał nowe rzeczy do G T A. Na sam początek jedziemy do salonu tatuażu. I są trzy tatuaże na zniżce. Teraz jedziemy do sklepu z maskami. Ogólnie Rockstar ustanowił wyzwanie dla graczy, by zabili osiemset milionów zombiaków. I się nam wszystkim udało i dostaliśmy nową maskę i świecący strój szkieleta. No i już jestem i faktycznie jest nowa maska oraz możemy odblokować maskę brązowego kota za zalogowanie się w tym tygodniu. Teraz udamy się do fryzjera, bo Rockstar również dał na przecenę kilka farb na twarz. No i już jestem. No i tu one są. No i jeszcze pojedziemy do sklepu z ciuchami, bo tak jak wam mówiłem, jest tam nowy strój szkieleta. No i jestem na miejscu. I jest tu ten strój. Teraz pojadą do Simeona, który też ma coś związanego z Halloween.
I Simeon w tym tygodniu ma karawan i jego cenę też tu macie. Oczywiście te pojazdy też są na stronie internetowej. Mam też więcej nowości, a dokładnie chodzi mi o slashera. I mamy pięć rodzajów tych slasherów i ma się ich tu obrazki. A dokładnie są to klauny, kierowcy, psychole, takiego mordercę oraz naszego klona. I tu macie taką mapę, gdzie co się respi. Jak zostać zaatakowanym przez takiego slashera. Film będzie osobny do tego. Ale jeszcze dwa inne newsy. A dokładnie chyba za tydzień lub za dwa zostanie dodany Phantom Car, czyli auto widmo oraz Cerberus. Czyli taka ciężarówka, która pojawia się, jak kradnie się auto eksporowe w określonej lokalizacji. I o tym też będą osobne filmy. No dobra, myślę, że to już wszystko. Nie zapomnij o subie i o łapce w górę. Więc do następnego. Cześć.